Już Stanisław Lem w swojej literaturze pisał, że technologie mają nie tylko białą, ale również czarną stronę. Bez wątpienia czarną stroną rozwoju technologii jest dzisiaj cyberprzemoc.
Wyglądasz jak lesba, łaska jak decha, albo co to w ogóle ma być, co to w ogóle ma być.
Trzech na czterech uczniów polskich szkół spotkało się z jakąś formą cyberprzemocy, a jedno na trzech dzieciaków nigdy nikomu o tym nie powiedziało. Najmłodsze, które zdecydowało się o tym powiedzieć, miało dziesięć lat. Dlatego filarem działalności Instytutu Lema jest akcja OgarnijHejt. Spotykamy się w szkołach po to, żeby pokazywać, podkreślać, mówić, z jak negatywnymi konsekwencjami wiąże się dzisiaj mowa nienawiści w internecie. Tym razem akcję zorganizowaliśmy razem z firmą Enea.
OgarnijHejt.
Enea obserwuje zmieniające się otoczenie i realizując działania z zakresu społecznej odpowiedzialności biznesu, każdorazowo koncentruje się na drugim człowieku. Jak wiemy, pandemia wprowadziła pewne nowe rygory, z którymi nie wszystkim łatwo było sobie radzić. Z myślą o tych, którym nie było łatwo, postanowiliśmy stworzyć cały szereg działań z zakresu zdrowia psychicznego. Nie zapomnieliśmy również o młodzieży i w związku z tym zdecydowaliśmy się na wejście w kampanię OgarnijHejt, która miała na celu nauczyć młodzież, ich rodziców i nauczycieli, jak odpowiedzialnie korzystać z sieci i jak walczyć z cyberprzemocą.
Tysiące uczestników, trzydzieści szkół w całej Polsce, warsztaty dla nauczycieli, uczniów i rodziców, materiały dydaktyczne i raporty. A to wszystko po to, żeby pokazać, że hejt potrafi nawet zabić.
I na zewnątrz widzimy, że ktoś jest agresywny, a tak naprawdę ta osoba czuje lęk, czuje wstyd, czuje poczucie winy.
Uważam, że poruszanie tematu cyberprzemocy jest bardzo ważne. Mamy do czynienia z wieloma przypadkami hejtu już u dzieci w szkole podstawowej, nawet w klasach tych młodszych jeden trzy.
Zdarzały się przypadki, gdzie po lekcji podchodzili do mnie uczniowie z informacjami, że byli ofiarami cyberprzemocy.
Jeżeli już zaistnieje coś takiego, to one się wstydzą. Wstydzą się powiedzieć rodzicom, wstydzą się powiedzieć nauczycielom. Nie wiedzą no, czasami, do kogo mają się zwrócić, jeżeli coś takiego zaistnieje.
Warto więc edukować, informować, czym właśnie jest cyberprzemoc. Akcja OgarnijHejt jest szczególnie potrzebna teraz, kiedy technologie przenikają w zasadzie już do każdego zakamarka naszej codzienności, a zwłaszcza do codzienności młodych osób i ich świata cyfrowego.
Walka z hejtem to walka o przyszłość naszych dzieci, to walka o naszą przyszłość. To walka, która była i będzie filarem działalności Instytutu Lema. Ale nie wolno nam zapomnieć, że tylko razem możemy ją wygrać. Dlatego razem ogarnijmy hejt.